Witam serdecznie, witam serdecznie, witam serdecznie, witam serdecznie w szóstym odcinku Killzona. W ostatnim odcinku przeszliśmy z tymi egzopodami. Rozwaliliśmy... O ty kurwa. Co ja chciałem? Rozwaliliśmy te działka łukowe i dwa czołgi, z tego co pamiętam. Giń kurwa śmieciu. I teraz musimy iść powstrzymać trochę. Ja pierdolę. Jeb! Ta kurwa miała męska shotguna. Patrz go. Zginął. Przeładować. Amunicja mi się kończy, niedobrze.
Kapitan Narwil do wszystkich oddziałów, ruszać do punktu zbiórki! Nie możemy, wszędzie są helgaści. Nie poddawaj się, synu. Utrzymamy pozycję jak najdłużej, ale czas ucieka.
Okej, załatwiłem go. Tam jest. Okej, idziemy dalej, dalej, chłopaki, dalej. Ginął. Idziemy dalej. Powoli, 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 powoli. Wiedziałem, że tu będzie. Moich kumpli. Moich kumpli usmaży żywcem, o ty kurwa, chamie. Wyciągnij tą głowę. Jaka kurwa, no. Ja pierdolę, no. Zginął. Gdzie ta kurwa druga?
Solaris, łącznie, Boże, jakieś 14, może 15. Ja pierdolę, atakuję! Kapitanie Nerwil, nie wyrobimy się na czas.
A, zginąłem. Za dużo ich tam. Za spokojnie. I naszego jeszcze zajebali.
Solaris, łącznie, Boże, jakieś 14, może 15. Ja pierdolę, atakuję! Kapitanie Nerwil, nie wyrobimy się na czas. Zdążycie!
A, jakie fikołki robię.
Jeden oberwał! Jeden oberwał!
Solaris, 30 w górę, na dziewiątej! Nie widzę! Na dziewiątej! Unik, unik! Erst, listę BWP zmierzają w twoją stronę. Solaris oberwał. Powtarzam, Solaris oberwał. Ewakuować się!
Dobra, idziemy, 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 idziemy.
Co tu się dzieje do kurwy nędzy? Trzymać się, jedziemy!
Ewakuujcie.
Spadaj z drogi! Którędy? Spieprzaj z drogi! Aaaa! Nie będę uciekać! Czołg, kurs przechwytujący. Mamy je. Ognia!
Kurwa mać.
Bandyci atakują! Wrogi czołg! Sanitariusz!
Pięknie.
Potrzebny sanitariusz! Trzymaj się! Odcięli nas!
To on zginął?
Straciliśmy zebrę. Nadchodzą! Otoczyli nas!
Skąd? Gdzie?
Nie zdążymy!
Tam. Idziemy, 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 idziemy.
O Boże!
Fuck. O Boże. O, nasi. Isa. Odlatują. A my?
Jakie straty?
Wysiadła nam elektronika na pokładzie G. Przełączam system.
A reszta krążowników?
Nieustraszony doznał lekkich uszkodzeń. Arktur bezpiecznie wyszedł na orbitę.
Dzięki Bogu. Wracamy do domu. Narwil musi się sprężać.
Kurwa, to nie są manewry! Do transportowców! Szybko! Szewczenko! Daj mi rękę! Gdzie do diabła Rico?
Nie wiem! Czekajcie! A co z Rico?
Przykro mi, Self.
Hej! Jest Rico!
Ukryć się! Już!
Już niedaleko.
Tu kapitan Narwil, do wszystkich, którzy jeszcze są cali. Wycofywać się na bezpieczne pozycje. Powtarzam, wprowadzić protokół awaryjny Echo 59. Boże, pomóż.
6 miesięcy później.
No i gdzie jest Isa? Czemu ich wciąż nie złapano?
Okazali się groźniejsi niż myśleliśmy.
A co mówiłem pół roku temu? Trzeba było mnie słuchać, a pan musiał zrobić po swojemu. Pan chciał ich kopać, aż się poddadzą.
Już niedługo się rozprawimy z Isa.
Tylko pan mówił o godzinach, a to trwa już miesiące. Mieszkańcy Helganu chcą wyników, a nie pustych obietnic, panie Orlok.
Jeszcze raz zdołał pan odciągnąć naszą uwagę od istotnych spraw. Dlaczego jeszcze nie dostarczył pan wojsku prototypów broni?
Bo, admirale, chodzi o napromieniowany petruzyt. I nie zamierzam oddać tak potężnej broni w łapy kogoś tak niekompetentnego.
Spokój! Spokój! Przesadził pan Stal. Admirał odgrywa zasadniczą rolę w negocjacjach z rządem wektańskim.
Trochę za późno.
Biorąc pod uwagę brak sukcesów admirała w pozbyciu się Isa, wnioskuję o przekazanie kontroli nad armią komuś, kto lepiej zna się na rzeczy. Prezes Stal.
To jest przemysłowiec!
Z dość liczną prywatną armią i niezwykłym wsparciem technologicznym.
Kto popiera wniosek? Oddalam wniosek.
Tak długo jak ten człowiek jest u władzy, odmawiam udzielenia wsparcia dla waszej sprawy.
Potrzebujemy go!
Moment, panie prezesie. Prosimy o czas do namysłu.
Co?
Cóż, za 2 dni wygłoszę orędzie do narodu helgańskiego,
W jakim celu?
by uczynić waszą decyzję bardzo prostą.
Mniam.
Sierżancie! Ser! Zwiadowcy mieli się zameldować. 2 godziny temu.
Hej, Hubert, ponoć nie masz apetytu. Zostawiłeś siostrzyczkę na wekcie, co?
Zaraz. Skąd pan wie?
Byłem ostatnio w kontakcie ze sztabem na ziemi. Wymiana przysług. Przemycili dla mnie prywatne wiadomości z domu. Pamiętaj, co tu robisz. A na pewno wrócisz do rodziny. Stoi?
Pilnuj, by coś jadł.
Kapitanie!
Błagam. Jakieś dobre wieści. Jak te transporty ewakuacyjne z ziemi?
Zwiad przepadł. Straciliśmy kontakt radiowy ze sztabem.
Powiedz, że to nie Helgaści.
Jeśli tak, używają innego sygnału. Niczego nie słyszymy, ich ani ziemi.
To tylko kwestia czasu, kiedy nas znajdą. Musimy się zbierać.
Słuchaj, czekamy, aż tu przybędzie ziemska flota. Tak, to prawda. To tylko kwestia czasu. Na razie przywróćcie to połączenie. Dalej. Sef. Ten nadajnik to jest nasz jedyny bilet do domu.
Tak, sir. Wiem.
Coś tu nie gra.
Jedziemy.
Za cicho. Czujesz to? Zobacz, co się stanie, jak strzelisz do purchawy. Wybuchają, mogą się przydać, jak ktoś przy nich stanie.
Okej. Zrozumiałem. <clears throat> Musimy odblokować nadajnik, żebyśmy mogli mieć kontakt z ziemią i z naszym sztabem. Co w przeciwieństwie nie będzie łatwe. Więc będzie ciekawie.
Pieprzone pająki. Będę miał przez nie koszmary. Dzięki.
Cicho, ktoś tam jest.
Dobra, idziemy po cichu. Gdzie? Gdzie on kogoś widzi?
Słyszałeś to?
Patrz!
Nie, patrz, patrz, za dużo ich.
Już wiemy, co się stało ze zwiadem.
W ciemności nas chyba nie zobaczą. Wezmę tego po lewej, a zajmij się drugim. Sierżancie, nożem.
Sprawnie i cicho. Wróg tam na górze. Strzel mu w łeb.
Mam strzelić jeszcze w łeb komuś, no.
Nie jest dobrze. Musimy ostrzec kapitana.
To idź. Idź ostrzec, a ja sobie poczekam tutaj, będę porobię trochę zadymy. Ale mam karabinek zajebisty, nie?
Ktoś idzie, schowajmy się w trawie.
Fuck.
Niech się zbliży. Ruszamy. Dwóch przed nami.
Po cichu trzeba.
Zostań w cieniu.
Zostałem w cieniu. W tej misji jest ciężko, ciężko, trzeba iść po cichu, żeby nas nie znaleźli, a jak nas znajdą, to przybiegają te właśnie co mi pokazywali w filmiku, tego co naszego zabił.
Nie przejdziemy, póki tu są. Pamiętasz, co mówiłem o staniu koło purchawy? Rób co chcesz, byle szybko. Nieźle. Za mną. Kapitanie.
Melduj, Kowalski.
Przybiegają te typy szybkie, co biegają i nożem zabijają. One są przechuje, jednym słowem, nie?
Helgaści jednak tu są. Patrole małe, ale ewidentnie polują na nas.
Przyjąłem, nie przerywajcie misji.
Dobra, idziemy dalej. No tak, nie opłaca się przerywać, no. Idziemy dalej. Trzeba też na te pająki zasrane uważać, nie?
Słyszysz? Łaziki.
Co to są łaziki?
Sierżancie, mam złe przeczucia.
Nie wiem, o co chodzi o łaziki, ale...
Jeśli nas zobaczą, będzie po nas. Schowajmy się w cieniu.
A, to są łaziki.
Za dużo ich. Niech się rozproszą.
To są łaziki, teraz już wiemy.
Dobra, ruszamy.
Trzeba ostrożnie.
Weź tego. Jeśli spudłujesz, wezwię posiłki.
Trzeba koncentrację i... Leży. Trzeba uważać na wszystko, nie?
Żeby spokojnym, powoli.
Uwaga, dwóch higów. Ej, widzisz, co mijają?
Dwóch higów. Nie widzę. Ja nie wiem, gdzie oni są.
Kolejny zwiat. Widzisz ich?
Gdzie? Przed przy kolejnym zwiadzie, a tam idą, dobra.
Jeden na moście, dwóch na dole.
Jeden na moście, dwóch na dole.
Na razie nieźle.
Cholera, nadchodzą.
Wypuszczam racę!
Nadchodzą.
Widzimy racę, wsparcie w drodze!
Spokojnie, to było planowane, nie przejmujcie się, nie, to było planowane. Kurwa, strzela we mnie szef, chuj. A nie wiem skąd. O shit.
Do nadajnika blisko.
Dobra, idziemy. Musiałem trochę schwycić się, bo żeby skoncentrować się lepiej. Bo tutaj naprawdę kurwa przesrany jest. Nadajnika blisko mamy, więc tyle. Więc tyle, do nadajnika... No, kurwa. Dobra, do nadajnika blisko mamy, więc czy dojdziemy do niego, przekonamy się w kolejnym odcinku, nie? Do zobaczenia i trzymajcie się. Hej, ciao!